Ja oczywiście mam Berszak, a to jest kolejny odcinek na moim kanale po naprawdę bardzo długiej przerwie, za którą oczywiście przepraszam i <laughs> będziemy się starać z tą aktywnością, jaka była kiedyś. Na razie takie szybciutkie Q and A z pytań, które mogę się zadawać na moim Discordzie, Instagramie, które znajdziecie na pewno w linku w opisie. Ale może po prostu od razu przejdźmy do pytań. Tam w tle będzie pewnie sobie jakaś gierka leciała. A my lecimy. Pytanie numer jeden. Skąd się wziął mój nick? Żeby do tej odpowiedzi dojść, trzeba byłoby cofnąć się aż sześć lat wstecz do dwa tysiące osiemnastego, gdzie zacząłem sobie przygodę z YouTube'em i, i szukałem sobie nicku, to znajomy mi odpowiedział, żebym poszedł coś prostego, czego nie ma na nigdzie, z nickiem, może nawet odwołując trochę do mojego nazwiska. I tak oto powstał mój nick, Berszak. Kiedyś jeszcze był dopisek Games, ale to już są stare czasy, z dwa lata temu może to było. Ale idąc dalej. Skąd pomysł na streamowanie? To jest bardziej odpowiedź taka pewnie idąca w stronę TikToka, gdzie aktualnie chyba streamuję prawie codziennie. I no pomysł się wziął jeszcze z czasów właśnie YouTube'a, gdzie jakiś rok po zaczęciu po zaczęciu tutaj nagrywania stwierdziłem, że spróbuję streamowania. Wiadomo, nie zawsze były fajne chwile, czasami siedziałem, nie wiem, tam chyba jedną osobę, czasami więcej. Ale czuję, że chyba tej decyzji nie pożałowałem, ponieważ poznałem bardzo fajne osoby przez to. I tak. Czy mam plan na przyszłość? Kolejne takie pytanko tutaj zostało zadane. Osobiście uważam, że nie chcę planować przyszłości. Jedyne co to mogę mieć, można powiedzieć, że marzenia, jakie chciałbym w przyszłości osiągnąć, tak to zbytnio się nic nie działo takiego, że mógłbym na to patrzeć jako plan. Wolę takim bardziej z osobą spontaniczną, która jest gotowa na co przyjdzie po prostu i tyle w temacie. Kolejne pytanie numer cztery. Ile znasz języków? Kilka na pewno. No to co? Tak naprawdę znam angielski w większej stopniu. Trochę tam niemiecki. I podstawy jako tako hiszpańskiego. No tyle, czy tam co powiem, to powiem i tyle w temacie chyba, jeśli chodzi o hiszpański. Kolejne pytanko, ile masz lat, kiedy masz urodziny? No to to jest szybka odpowiedź, mam osiemnaście lat, urodziny mam w lipcu, dwudziestego drugiego lipca.
Co najczęściej grasz? To jest już szóste pytanie. Najczęściej gram w Minecrafta, wiadomo. Content zawsze się opierał na Minecrafcie i tak chyba zostanie. Chociaż też inne gry na pewno nie będziemy stopować. <clears throat> Mm, ale tak to jest co jeszcze gram. Ostatnio mam fazę na Assassinę. Assassin's Creed Origins, Odyssey, Valhalla. To najczęściej pykam ostatnio. Tam też gdzieś tam w tle jakieś G T A wchodzi i tak dalej. Ale cały czas w czołówce od tych kilku lat jest Minecraft. Co na kanale? To jest pytanie też dotyczące właśnie gier. Trochę, ponieważ myślałem, żeby na kanale zrobić po powrocie właśnie jest <laughs> teraz, no to będzie pewnie no Minecraft. Myślę trochę pójść też z contentem FIFA, może coś G T A nawet. Ale to wszystko zależy od was, więc jeśli ktoś ma jakiś pomysł, no to piszcie propozycje, propozycje oczywiście w komentarzach, a ja na to będę patrzył. No to kolejne pytanko, które no jest przyszłościowe tak samo, przeszłościowe. Co z pierwszą ekipą? Z kim grałeś i czy to wróci? To pewnie chodzi o ekipę Lion, gdzie grałem z kilkoma osobami takimi jak powiedzmy Sommer, yy, Bartek i tak dalej, tam była ekipka. Tam wszystkich nie pamiętam, ale <laughs> to już było chyba z trzy lata, cztery lata temu właśnie. Prawdopodobnie to nie wróci, tak to uważam, ponieważ każdy przed swoją stronę i raczej już nie będzie takiej sytuacji, że wszyscy znowu zagramy w jedną grę w tym samym czasie. Chociaż nie ukrywam, że każdy może tam się kiedyś jakoś tam uda zgadać, taki może jeszcze odcinek jakiś taki wyląduje, zobaczymy. Nigdy nie mów nigdy. <clears throat> Moje pytanie. Czy chodzisz jeszcze do szkoły? Jeśli tak, to do jakiej? No to tak, mam osiemnaście lat i <laughs> jak mówiłem, no to chodzę do technikum i no z zawodu będę za rok dokładnie logistykiem. I pytanie może, na które każdy czekał patrząc na tytuł filmiku. Czy masz dziewczynę? To jest, słuchajcie widzowie, pytanie klucz. Czy Berszak ma dziewczynę? Się już można zastanawiać. Odpowiedź jest taka, że oczywiście, że nie. Ja jestem, słuchajcie guys, szczęśliwy aktualnie z tym, co mam, czyli z moimi widzami. I nie patrzę na razie na to, żebym specjalnie kogoś miał. Jeśli kto, <laughs> jeśli wyjdzie taka sytuacja, że miałbym wylądować w związku, tak to nazwę, no to to jest po prostu los, ja tego nie zatrzymam i no, tyle <laughs> chyba na ten temat. Więc guys, ja wam teraz dziękuję za to oglądanie tego odcinka. W komentarzach zachęcam was do zostawiania tytułów gierek, co byście chcieli widzieć na kanale i tym podobnych rzeczy. A teraz serdecznie dziękuję za odcineczek. Słyszymy się już niedługo, więc ja wam jeszcze raz dziękuję, no i siemano.